Witam, tutaj Tayatashi. Zapraszam na kolejną porcję Trine. Rozpoczynamy już kolejny poziom. Katakumby w Wilczym Siedlisku.
Where are we?
We are beneath the Astral Academy. No one has been here for decades.
Aha! My sword shall lead the way! <laughs> Follow me!
Następny poziom. I ja już widzę tu przeciwników. Po co to tam wisi? <laughs> Dobra, zejdźmy może najpierw na dół. Tu jest doświadczenie. A, w ogóle w tym odcinku, który mi się nie nagrał, zdobyłem poziom. Tu są nasze punkty umiejętności. I awansowaliśmy sobie umiejętności. Tu mamy, będą trzy umiejętności, jak widać, dla każdego. Każdy z nich ma trzy poziomy. W tej chwili drugi poziom dla maga pozwoli nam, pozwala nam tworzyć dwie skrzynki, a nasz wojownik ma szansę na obrażenia krytyczne. E, tak naprawdę nic więcej nam te poziomy nie dały, w tej chwili przynajmniej. Ponieważ... O. Ponieważ łuczniczka swoją umiejętność może wykupić dopiero za dwa punkty. Więc w tej chwili nie może. Czy mi się uda zmienić go tak, żeby... A, udało mi się. Aha, ale wciąż <laughs> nie zdobyłem tego drugiego. Spróbuję się rozbujać i hop. No hej, to już powinienem zdobyć. Z drugiej strony spróbuję skoczyć. Hop, hop, hop. O, udało mi się zdobyć. No, bo jak nawet zdobędziemy pięćdziesiąt doświadczenia, to nam poziom wzrasta. A proszę. To się może do czegoś przydać. Próbujemy nas rozbujać. To jest na kółku. No i chyba tak nic z tym nie zrobimy, ale magiem. O, możemy to przyciągnąć. Aha, <laughs> to nam dało to, że mogliśmy przeskoczyć tą dziurę. Myśmy ją przeskoczyli inną metodą już. Oj, łucznik. Tu na dół trzeba będzie zejść, ale najwyraźniej trochę później. Jeden łucznik z głowy, jeszcze jest jeden u góry.
Dobra. O, widzicie tą fiolkę u góry? Nie ma tak zabijać przeciwników swoim tyłkiem, naprawdę. Moja ulubiona metoda. A, uciekł ode mnie. Poczekam, aż skoczy. No weź skocz. Ła! Ty, nie zabiję. Ło! O, teraz go zabiję. W tej grze jedno jest pewne. Nawet jeśli... O, znalezienie takiego przycisku do wejścia nie jest trudne. Przynajmniej na razie. To wymyślenie, jak się dostać do... O, tam właśnie. <laughs> Nie ma jak się dostać. A, tak blisko. Nie mam się jak rozbujać, a bardziej nie mogę zwinąć. A, udało mi się. Yeah! Jestem mistrzem. Dobra, spadłem na sam dół, ale w sumie tu musimy tak zeskoczyć. Ładna winda nas zabrała w dół. Granat strzał. Dobra. <laughs> Nie ma tak nieograniczona ilość strzał. Uuu. A. Ledwo udało nam się tam wskoczyć, a i spadłem. Ale przynajmniej widzę, że... O, jak tu sobie wrzucimy, to przynajmniej przejście mamy. Podejrzewam, że tam można to jeszcze magią rozwiązać, więc pół biedy zrobić skrzynkę na tym. O, widzę, że do góry można wskoczyć. No patrzcie. I mamy skrzynię kolejną. Amulet wchłaniania energii. Przywraca, kiedy nie jest pok... O, to kolejny przedmiot, który mi nam się przyda, mago... magowi się przyda. Żeby nam tworzył skrzynki w dużych ilościach. O, auć.
No nam się... O, udało nam się tędy wskoczyć. Och. I nie trafiłem w to tak czy siak. No. Nie wiem jak wy, a ja miałem dziwne wrażenie. Że tam na górze jeszcze coś było. Dobra, nie ma co. O, i mamy chyba naszego pierwszego bossa. Trzeba unikać jego <laughs> ciosów i wejść pod niego. No tak, do takiego bossa najlepszy jest wojownik, który możemy zablokować jak na razie wszystkie ciosy, jakie nas lecą. Nieważne kto ani jak je zadaje. Oj, za późno. Jezu. Ej! No patrzcie, jak się podskoczy, to lepiej ciosy działają. Yeah, zabity. Pierwszego bossa zabiliśmy. Da się podnieść jego głowę? No ej, weź jego głowę, albo jego miecz na pamiątkę. Nie da się. Kijowo. O, i mamy skrzynię. Taką na wierzchu. Rycerz zdobywa pod... Co? O, bo takie umiejętność. A. O, no patrzcie. Możemy podnosić przedmioty i nimi rzucać. Kiepski to był rzut. <laughs> Albo mi aż tak kiepsko wyszedł, nie wiem. Spróbujemy następnym razem mocniej rzucić. O. To jak to było? Można... <laughs> O! A, można dostosować siłę i przytrzymując. Wow, daleki ten rzut. Prawie na górę rzucił. Ciekawe co to będzie. O, zapomniałem, że nie jestem złodziej.
Co to ma być? Czym mi to ma pomóc? Może tu mogłem umieścić te kwadraty. E, sześciany. A, potrzebuję. Strzelaj. Hop. Hop. Deptać. Hop. Hop. Spadaj stąd. Dobra. Dobra, trzeba pomyśleć. Chodź. Ajdź, nie udało mi się. O, dobra, spróbujemy tak. Puszka. Uuu. O, jest kolejny. Mały sekret. Teraz trzeba zrobić tu. I dobra, już nie przesadzaj. Och, <laughs> zrobiłem sam. Ajdź. Spadłem prawie. Dobra, zrobię tu drugą skrzynkę, bo <laughs> zaczyna mnie też denerwować. Dobra. Hop. A, o, god. Nie wiem, jak tam skoczyć w tej chwili. Spróbuję pójść tędy. Czarodziejem sobie przyniosę skrzynkę. Nie wiem, jakim <laughs> cudem to zrobiłem, na serio. Zrobiłem sobie schodki. Czy teraz mogę tam skoczyć? What? A co się skąd bierze? Na pewno jest to... Nie, nie spadaj! O god, i tak muszę użyć czarodzieja. Stój. A, jeszcze sobie... O, shit! A. Pff. Co za bezsens. Ja zapomniałem o tych kulach, stałem bez sensu. Aha.
O, teraz mi się tu udało wskoczyć po ten jeden potionek. Pff, i spadłem jeszcze na sam dół. No dobra. Ale jeden doświadczenia, co zawsze jeden do przodu. I tu zakończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnych odcinkach.